Co ci się podoba na ulicy Fabrycznej lub okolicy?
Biedronka.
O bardziej optymistyczną i pewną opinię na temat ulicy Fabrycznej postanowiła zawalczyć Fundacja Salony i animatorzy kultury.
Ta ulica jest tak naprawdę zapomniana. Jest w centrum miasta, ale tutaj nie dzieje się zbyt wiele. I chcieliśmy właśnie zwrócić uwagę na tę okolicę, bo jest tu sporo dzieci.
Stąd cykl spotkań Fokus na Fabryczną i wspólna walka o wskrzeszenie życia ulicy. Okolica ma być bohaterem filmu, który powstaje przy użyciu nowoczesnych technologii.
Wykorzystujemy aparaty 3D, które patrząc przez specjalne okulary widzimy obraz, który jest trójwymiarowy.
Do tego obrazu właśnie powstaje ścieżka dźwiękowa. A jutro czas na rozmowę z mieszkańcami.
Mamy w planach właśnie wyjść na ulicę i przeprowadzać może wywiady z ludźmi, którzy, znaczy z przechodniami ogólnie, jeżeli mieliby na to ochotę. No i później będziemy te filmy montować.
Film będzie miał swoją premierę 12 września na wystawie w Fundacji Salony, oczywiście przy Fabrycznej. Jej młodzi mieszkańcy oprócz filmu pokażą cykl grafik, też w 3D.
Mi się najbardziej spodobało rysowanie na śliskiej powierzchni.
Na kartce się rysuje coś, też na folii i później to się okularami odczytywuje.
Do ożywiania Fabrycznej można się przyłączyć. Kolejne spotkanie jutro o 11 w Zaułku Artystów.